Witajcie kochani. Dzisiaj parę słów o zniekształceniach główki. Jeżeli zauważycie, że główka waszego niemowlęcia nie jest okrągła, ale na przykład jest spłaszczona z tyłu albo z boku, to sprawdźcie to u specjalisty. Nie zastanawiajcie się, jak duże jest to spłaszczenie, bo to po prostu trzeba zmierzyć. Jak dokonujemy takiego pomiaru? Przychodzicie Państwo do terapeuty, który za pomocą kraniometru i opaski dokona takiego pomiaru. Czyli zakładamy dziecku opaskę na głowę. Pamiętajcie, my musimy to zmierzyć, nie możemy wiedzieć na oko, tak? Bo na oko nie będzie w żaden sposób mierzalne i nie będziemy wiedzieli, czy za miesiąc, czy za dwa to spłaszczenie nam się wyrównało. My nie mówimy o obwodzie głowy, tylko o jej długości i szerokości, czyli o tym, jak to spłaszczenie duże jest. I na podstawie zaznaczonych punktów dokonujemy pomiaru kraniometrem, czyli mierzymy z jednej strony odległość rogu, z drugiej strony mierzymy szerokość głowy versus jej długość. Taki pomiar nanosimy na siatkę, podkładamy odpowiednio do wzoru i dzięki temu wiemy, jak duże jest to spłaszczenie, czy jest wymagana dalsza konsultacja, czy wystarczy na przykład repozycjonowanie i odpowiednia poduszka. Pamiętajcie, nie martwcie się, tylko sprawdzajcie, nie czekajcie, nie mówcie, że przykryje się to włosami. Główka małego dziecka jest bardzo plastyczna i jeżeli zauważycie już w pierwszym bądź drugim miesiącu spłaszczenie, to po prostu zacznijcie działać. Zapraszam do subskrypcji kanału na YouTubie rehabilitacjadzieciwrocław.pl.